A ty kręć dla nas dupą, jakby nie było jutra. Tutaj euro gotowo, opłaca z bloku bucha. Każdy ziom buja główką, kolory zniesie trunka na hotel. Jadę z wódką i nie chcę spać do późna. Puszka kręć dla nas dupą, jakby nie było jutra. Tutaj euro gotowo, opłaca z bloku bucha. Każdy ziom buja główką, kolory zniesie trunka na hotel. Jadę z wódką i nie chcę spać do późna. Puszka. Dawaj dwie szklany, dla mnie i koleżanki. Wavy jest funky, więc wciąż szuka zabawy. Dawno głos zdarty, przez darty moje jabłki. Chce mi się tańczyć, po pigułkach mam jazdy.
O. Witam serdecznie. Równamy dzisiaj pola. Ładny dzień, sobota. John Deere sobie leci. Wółka ośmiometrowa. Naprawdę tym to leci się bardzo szybko. Trochę pól mam dzisiaj do, do porównania. Kilka będę musiał porównać dopiero tam koniec następnego tygodnia, no bo jeszcze jest trochę mokro. Będzie ciężko wjechać, ale tu akurat są piachy, to nie ma żadnego problemu. Można sobie wjechać. No. Także sobie jedziemy. Prace polowe pierwsze. Wczoraj wieczorem zacząłem. Nie, też to dodam. I tak sobie będziemy dzisiaj śmigać. Świetnie to moim zdaniem robi. Daje efekt taki. Później przy sianiu pole jest wyrównane.
Czasu to dużo nie zajmuje, ponieważ no kurde jest szerokie to. Yy, i, I po prostu raz, dwa to idzie wszystko, nie? Te pola uciekają. Lecimy na krzyż, na krzyż, na w poprzek, żeby po prostu pościnać to wszystko ładnie. Bo później agregatem przed siewem pewnie będzie się jechało yy, normalnie wzdłuż, więc się wszystko pięknie wyrówna i uciągnie. Widziałem, że ludzie nie korzystają zbytnio z tych, z tych właśnie sprzętów. No my nie dość, że w polach, to na łąkach używamy, żeby porównać łąki, zwłaszcza kretowiny. A w tym roku ich jest pełno, ale to dopiero po Wielkanocy będziemy z nimi walczyć. Nawozy już rozsialiśmy, film już wleciał z siania, z pierwszej dawki. Niektórzy już bardzo wcześnie to zaczęli, no my tak dopiero dwa tygodnie później niż, niż można było. No po pierwsze, to my nigdy nie stosujemy się do tych, tego, że pierwszego marca to sraczka na nawozy. To tak u nas nigdy nie było. Po drugie, nie było przymrozków, a było mokro. To po co się paplać w błocie? Bo jeszcze mamy czas. Znaczy, nie mamy czasu na wyciąganie się i zabawę na polach, nie? Content można robić sobie właśnie na... Na kurde wjeżdżaniu w pole, na które nie powinno się wjeżdżać, bo jest za mokro. A później bawić się, kurde, o tutaj wyciągamy maszyny. No tam. Może jakbym miał siedem lat, to by mnie było śmieszyło. Obejrzeć to bym pewnie to obejrzał. Do ja i zobaczył, jak się ktoś wpie- wpierdzielił. Ale czy bym tak zrobił, to wątpię. Czas to pieniądz. Jest tyle rzeczy do zrobienia, że jak można tak marnować czas. A teraz gadam jak stary dziad. <laughs> Jak jeżeli, jeżeli jest niepotrzebne, to po prostu nie ma sensu wjeżdżać w pola i robić na nich kolejny, bo to jest daremne. O, ja sobie ustawię gaz. Żeby mi tyle trzymało. dziesięć na godzinę. Ale nawozy poszły sprawnie, dość. Ładnie to się wszystko wysiało. Rozsiewacz chodzi jak zły. No i zarąbiście.
Ogólnie zauważyłem, że ja po prostu prawie wcale nie nagrywam z Valtry. Żadnych materiałów. A to dlatego, że my po prostu nic z nią nie robimy na razie, bo ona stoi pod, pod wiatą. I jak mamy wyciągać ją specjalnie i kurde do takiej maszyny, którą by można było ciągać Zetorem siedem dwa jedenaście, to naprawdę bez przesady. Teraz będziemy uprawiać pod kukurydzę, pod buraki, to talerzówka będzie, to dopiero Valtra się wybudzi ze snu zimowego. No a przez zimę, no to wiadomo, no. <clears throat> Gospodarstwa nie mamy takiego, że po prostu mamy trzy ciągniki i ta Valtra musi chodzić. Tylko ona chodzi wtedy, kiedy jest potrzebna, o tak w ten sposób powiem. Fajnie by było nią pojeździć, jak teraz już są y, obroty odblokowane. No wie, taka jest żywsza od razu, więcej mocy ma. No i te pięćdziesiąt na godzinę do maksa, do końca jedzie. Ale to tam raczej nie będziemy z tego korzystać. No bo szkoda paliwa tyle palić. Lepiej sobie te ekonomiczne czterdzieści jeździć tam. Yy, no i... Ale fajnie, po prostu będzie miała w polu większe życie. Bo jak wcześniej tak kręciła dwa sto, to teraz dwa trzysta, no to... A John Deere'em świetnie się w polu robi, kurde. Powiem już, że to jest mały, mały gabarytowo silnik, yy, ciągnik. O, lina. To on po prostu jest winny, idealny właśnie do takich prac jak teraz. Ogólnie jak prasą jeździłem, to też mi się lepiej jeździło John Deere'em. A to dlatego, że po prostu był zwinny. Ale prasa jest zbyt duża do tego ciągnika. I on sobie po prostu silnikowo nie radzi. Czy może mocowo by se radził, ale układ chłodzenia jest. Nie no, w sumie mocowo też sobie nie radzi, bo jak grzeje się, to znaczy, że silnik chodzi na pełnych obrotach cały czas. No. A Zetora nawet nie chcę przymierzać, bo wiązkę byśmy w sumie z John Deere'a przenieśli do Zetora, do prasy. Nie chcę go nawet przymierzać, bo po pierwsze komfort jazdy sam, tur-, tam turbo strasznie kwiczy, plus wszystko jest takie mechaniczne, to nie jest trzęsie. <laughs> John Deere jest wy-, dość wyamortyzowany przez te... przez krokodyla. Krokodyla, kurwa, przez tur. No, wyamortyzowany jest przez tura. A Fortera no nie jest amortyzowana niczym praktycznie. Teraz jak ma nowe opony, to jako tako nie buja, ale normalnie to by tak bujała, żebym wyskoczył z ciągnika i to tak całe lato jechać, to już wolę tą Valtrą. Czy wolę, nie wolę, no, no dużo lepiej jest, ja wolę dziesięć razy, nie?
Może duży ciągnik do takiej prasy, ale ta prasa też potrzebuje mocy. Bo mówiąc o prasie, zimową to połowę zrobił Zetor, bo mieliśmy tam jednego pracownika, co on właśnie na tych starszych maszynach jeździ. Nie będziemy mu Fort, y, Walter szczepiać, to podczepiliśmy Zetora i tak samo szedł. Orkę zimową zrobił i tam przecież do tej pory to ile lat on orał, orał, od nowości jak był. Dlatego my mamy pług czwórkę. To jest taki... Na Forterę jest duży ten pług, a nawet bym powiedział, że mógłby być za duży. Znaczy sam pług jest ok, ale z wałami ona miała zawsze tak, tak na styk, nie? A, a do Walty to tam zabaweczka, nie? Ja to się cieszę, że w miarę szybko ten, w tym grudniu sprzedaliśmy tą pszenicę, czy grudzień, po, początek stycznia, jeszcze jakoś tam wyszliśmy po te tysiąc trzysta. Ponad. A, a rzepak, że sprzedaliśmy jeszcze, jeszcze wcześniej po te trzysta pięćdziesiąt. To naprawdę super nie straciliśmy na tych płodach. Chociaż to nie jest nasz główny, główny sens życia, płody rolne. To jako typowo dodatek, bo głównie to mleko, które jest teraz w średniej cenie. Ale na przykład informacja taka, ci co kupują muto, nie wiem jakie tam mają ceny. My zawsze mieliśmy dość dobrą cenę, bo poniżej trzystu złotych. Dokładnie dwieście pięćdziesiąt chyba za, za tonę. Yy, no to teraz cena trzysta osiemdziesiąt. Tak momentalnie. Nie wiem, czy te browary oszalały, ale po pierwsze no to zboża mają pewnie pełno, bo nabrali tego zboża z, z zagranicy, nie? A, a mu to tak wyskoczyło, że szczerze bardziej się opłaca już kupić tą y, śrutę sojową, sobie w paszy wymieszać, bo prak- no bo nawet wyjdziesz na trochę minimalnie lepiej cenowo. A mu to stosowaliśmy tylko dlatego, że po prostu śruta sojowa była droga. Ale w takim wypadku no rezygnujemy. Może za miesiąc się cena poprawi, bo jak ludzie prze przestaną kupować, zrezygnują. No chyba że ich dawka się głównie opiera na mucie, bo mają mało plonów. Tam kukurydzy czy czegoś, no to muszą kupić pewnie. Akurat mamy tam kukurydzy, to mamy pełno tej masy. A bardziej białkiem, białko podbijaliśmy mutem.
Ale zobaczymy, jak będzie. Jeszcze nie pamiętam, od czasu jak zrobiliśmy silos do muta, to może były takie miesiące, jeden czy tam dwa, co nie było muta, po prostu nie, browary nie produkowały muta, albo było ciężko dostępne. No to wtedy nie mieliśmy go, nie? Ale zwykle jak było, to zawsze było, nie? Cenowo było bardzo korzystne, a teraz coś się wysypało. Nie wiem, czy ta perspektywa się będzie wam podobać. Czasem sobie tak nagram z niej. Dla fanu, nie wiem. Może jakieś streamy zrobię z ciągnika, jak uprawiam. Na YouTube'ka. Właśnie z tej perspektywy. Tu sobie czat odpalę i będę jechał. Może w lato to zrobimy. Zobaczymy, czy ta kamera się nie będzie przegrzewać, bo czytałem, że się przegrzewają. Właśnie w pomieszczeniach, jak jest ciepło. Ale w sumie... Nie no, w sumie w klimatyzowanych pewnie też się przegrzewają. Musi po prostu wiatr w nią wiać, to wtedy... Tą GoPro, to wtedy... Wtedy ona po prostu wie, że żyje. O. No coraz mocniejsze matryce są wsadzane w te, w te GoProsy i one po prostu... A nie mogą mieć fizycznie wietrzników, bo one muszą być też wodoodporne, także... Cyk. I jedziemy na kolejne pole. Co mi tak nie idzie? Teraz to idzie. No, także nagrywam sobie teraz z tej perspektywy coś innego. Kombinujemy, żeby ładniej wyglądało wszystko. Z głowy faktycznie jest dobrze. Mi się też z głowy najbardziej podoba, jak oglądam kogoś. Ale tak też jest w porządku. No i widać w środku, co się dzieje. Nie. Cyk, cyk. I sobie lecimy. Tu kurde, tak tydzień temu to w życiu byśmy, w życiu bym nie wjechał. Bo teraz na, jeszcze jest tak w niektórych miejscach mokro lekko. Zobaczymy, jak na tym dole takim czarnym będzie. Czy to w ogóle ujadę. Spróbujemy, nie? Wjeżdżamy tutaj w taki teren dość... Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale to... To były, stu... tu były kiedyś stu... yy, zalewowe takie miejsca. Niby są dreny, ale to zobaczymy, jak to pójdzie, nie?
Muszę obroty trzymać. Na razie idzie dobrze. Jak będzie siadał, to będzie trzeba wyjechać. Na razie idzie. Pójdzie. Będziemy jechać. Jak tam tylko w jednym miejscu tak przystaną. Po prostu ta ziemia ma taki kolor, taki odcień. A tak to to nie ma problemu żadnego. No, także sobie będziemy tutaj lecieć. Muszę tak wyrównać, żeby się ładnie skończyło z końcem coś takiego. A tu natomiast pioch. Już, no taki kawałek jest. Ale będziemy normalnie lecieć. Nie ma żadnego problemu. Tu widać, jak sobie ścieżkę zrobiły sarny. O, idealnie, normalnie wydeptane. Fajnie, John Deere się nie grzeje, tam wszystko chodzi dobrze, sprawny jest ciągnik. Serwis przed żniwami będzie miał, tam olej w skrzyni, olej w silniku. Teraz trochę dolaliśmy, bo stał pewnie krzywo, było pokazywało minimum. Jak na prosto to pewnie było dosyć, ale litr wlaliśmy dla świętego spokoju. Uuuu. Pójdzie. Pójdzie. Idzie, idzie jakoś. <clears throat> Ręka na, na gazie i, i lecimy. Tam trochę się buja, ale nie widzę, żeby, żebym miał usiąść. O, zwolniliśmy trochę. Szef przyje... Szeryf, szef przyjechał zobaczyć, jak to wygląda. Mówi, jedziemy, jedziemy wszystko dzisiaj. Jak tu idzie się wjechać, to wszędzie wjedziemy. No co jest?
Stary.
No co jest? No dalej.
No nie mogę, nie cofnę ci.
Wy, wyjdź. No to wyjdź, no. Ja wyjadę.
Obiadek przyjechał. Samochód się prawie zakopał. To operator wsiadł, wyjechał od razu. Dobra. Skończymy ten kawałek i z... albo to skończymy i dopiero będę jadł. <clears throat> Jestem znowu. Jedziemy na kolejną działkę. Sobie. A później mnie tata zmieni. Bo jeszcze mam jedną rzecz do zrobienia w domu, a, a po prostu nie będę miał później kiedy. Więc jedną, dwie takie małe działki mam tu do zrobienia. A, a później on jeszcze jedną taką pięciohektarową, czy nie, tam jest chyba osiem hektarów, no. To, to on jeszcze zrobi. Teraz aktualnie zrobiłem już chyba tak. szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia pięć hektarów chyba zjechałem dzisiaj, no. Także trochę, trochę jest tych hektarów. Tu jeszcze będzie takich dwie działeczki, to będzie półtora i tam jeszcze osiem, no to no. Mówiłem, taka mała działeczka tutaj jest. Taka L K. No i później jeszcze dwie działki. Ale to nie w tej lokacji, będę musiał przejechać. Rozkładamy potworka, żeby tam na płot nie spadł. A, jest odległość. Napęd jest. Jeszcze tu do przodu trochę przejadę. I lecimy opór. No w sumie... W sumie zacznę może tak, w ten sposób, że najpierw zjadę to, a później wjedziemy na to, na tą końcówkę. Tak mi najbardziej chyba wyjdzie wymiarami. Nie? O. Akurat przy takich pracach to muzyczki można słuchać sobie na spokojnie. Jak przy na przykład prasie, to często mam leciutko włączoną, tylko tak, żeby w tle coś było, bo trzeba słuchać maszyny. Tutaj nie masz co słuchać. Tutaj kamień może walnąć, to nic się nie stanie. Chyba że się urwie coś. Też jest możliwe. Raz nam się rozwaliła. Była spawana. A to tych przeciążeń jednak na tych końcach jest takie... Takie są przeciążenia, że się rozrywa wszystko.
Tu jest kurde świetne to, że przez to, że one są takie wielkie, to wszystko widać na bokach. Ani człowiek się nie musi wychylać, nic. Siedzi sobie normalnie w, w fotelu, jak szef. Wszystko widzi. A ile to paliwa mniej pochłania, jak robisz jeden przejazd niż yy, ośmiometrowym, niż dwa przejazdy czterometrowym, nie? O, to wcale ciężko nie idzie, prawie wcale nie. To tylko jakbyś jechał ciągnikiem, a lekko się toczy. Praktycznie rozgarniam. No zauważyłem, że przy tych wszystkich pierwszych robotach to się człowiek prawie w ogóle nie męczy. Dopiero później, jak już to jest któryś raz, któryś dzień musisz wstać, cały dzień jeździć, wyczęsie cię, to już wtedy mówisz, o, trochę jednak jestem zmęczony. A tak to to kurde, ucieka, ucieka tylko. Dobry. No, dojeżdżamy. Kolejna mniejsza działka, a później tam jeszcze mamy jedną taką większą. Ale dzisiaj będzie tego materiału do pocięcia. Łobaben. Tyle dzisiaj roboty. Cały dzień nagrywania na łbie. O, nie no, tu średnio, na krzyż jechać. Prawie na krzyż będzie. Ale chyba się nie uda mi złapać tego na trzy. Na trzy równe. Chociaż zobaczymy. Ale ogólnie to dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodoba z właśnie z tego uprawiania ziemi, a bardziej równania. Zaraz pewnie tata przyjedzie mnie zmienić, więc, więc już sobie po nie ponagrywam. No ale coś tam dzisiaj nagrałem, także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.